Cześć, Maciek Sikorski, AntywebTV. Intel Extreme Masters 2015, jesteśmy w Katowicach, sobota. Chodzimy po dwóch obiektach, pytamy ludzi, jak im się podoba, co im się podoba, co by zmienili. Skąd przyjechaliście?
Ja jestem stąd, spod Katowic, Piekar Śląskich.
Ja z Opoczna.
Opoczno, tam w okolicach Łodzi.
Różnica wieku, z tego co wiem, jest, widać to.
20 lat.
20 lat. Proszę zatem powiedzieć, kto kogo bardziej zainteresował imprezą?
Imprezą chyba ja Bartka, ale lolem Bartek mnie. <laughs> On mi założył konto i zacząłem grać. No i byłem tutaj 3 lata temu pierwszy raz. Znaczy na tym pierwszym IEM, a Bartek był ze mną pierwszy raz rok temu, spodobało mu się i przyjechał teraz.
Z Będzina, tutaj zaraz obok Katowic jest.
Który raz na Intelu?
Drugi raz na, nie, tak, drugi raz na Intelu, ale pierwszy raz w ogóle z cosplayem, pierwszy mój cosplay.
Pan na Intelu po raz pierwszy?
Nie, trzeci.
I który raz był najlepszy?
Drugi.
I kim jesteś, bo może nie wszyscy wiedzą, co to za postać?
Pool Party Leona z League of Legends.
My jesteśmy z Imielina, z Zamysłowic, z kawałek.
Okej, który raz jesteście na IEM-ie?
Ja jestem pierwszy raz osobiście, tu koledzy nie wiem.
Raz my byli, ale nie weszli w tamtym roku.
Z koło Gliwic mieszkam, z Żernicy.
A teraz co, bilety czy czekaliście w kolejce?
Czekaliśmy.
Znaczy dobrze są bilety, tylko fajnie było, żeby to było tak zorganizowane, masz bilet, możesz i postać swoje, ale nie aż tyle, co ludzie bez biletów, żeby wejść tam.
Gdyby był system biletowy dla każdego, po prostu za jakąś tam kwotę, która nie wynosi 50 zł za dzień, tylko powiedzmy 10, no że w pewien sposób by to rozwiązało sprawę, tak myślę.
Który raz na Intelu?
Trzeci. Za każdym razem w Katowicach, gdy było to możliwe tylko.
Z biletem czy stałeś?
Czy wygrałem na konkursie Intela, także udało mi się to całkiem sprawnie załatwić.
Trudno jest się dostać strasznie do tamtej sali. Ja się nie dostałam, weszłam tam, siedziałam na dworze chyba z 15 minut w ogóle rozebrana całkiem i się tam nie dostałam w ogóle. Nie da się tam dostać, teraz mówią, że 60 minut trzeba czekać w kolejce tam, żeby się dostać do tego centrum. Także ogólnie fajnie, że to rozbili na dwa, ale tutaj jest trochę pusto, pusto z tym lolem, a tam się nie mogą dostać do tego CS-a w ogóle, także...
Dzisiaj kulturalnie wszedłem, zwiedziłem już wszystko i niestety no, nie mogę się z powrotem na mecz Polaków dostać. No, jestem cierpliwy, mam czas do 21, więc jestem optymistycznej myśli.
Ale ogólnie no, pompa jest ogromna, tak, jeśli o to chodzi. Ja jestem tutaj trzeci raz i dla mnie zmiany kosmicznie. W zakresie tej imprezy wielkie zmiany.
Przyjechaliście, żeby zobaczyć co konkretnie?
Ja przyjechałem na CS-a i ogólnie na całe te targi.
No ja też w sumie na CS-a, tylko na razie nie możemy wyjść.
Dlaczego taki uśmiechnięty?
Bo jest zajebiście.
Naprawdę? A co jest takiego fajnego?
Nie wiem, dziewczyny są fajnie przebrane.
Czyli co, już są jakieś numery telefonów od cosplayerek wzięte?
Tylko tych pełnoletnich, znaczy o tych powyżej 15 roku życia. Miały dowody, znaczy legitymacje szkolne, wszystkie dokumenty.
Podobno na sali jest policja, proszę uważać.
Tak, uważam. <laughs>
Tak, no w porównaniu do IEM-u rok temu i 2 lata, no organizacyjnie jest to strasznie kiepsko rozwiązane, bo po prostu jest to podzielone na dwie hale, tak jakby w ogóle nie ma żadnej mobilności między tymi halami, ktoś chce sobie poglądać StarCrafta i CS-a i w zasadzie nie ma takiej możliwości.
I kto wygra w tym roku? Obronią nasi tytuł?
Tak jest, Virtus Pro wygra.
W jakim mieście jesteśmy?
W Krakowie.
Dziękuję bardzo, nie mam więcej pytań.
Udało nam się uzyskać dostęp do smartwatcha Huawei. Jest to urządzenie, które zdecydowanie wyróżnia się swoim designem oraz tym, jak zostało wykonane. Chcecie się dowiedzieć o nim więcej? Zapraszam.